Dzień dobry. Witam was na otwarciu drugiego sezonu ze Cities Skylines 2. I powiem tak, jak na razie niektórzy sugerowali, żebym grał na modach, a ja za bardzo jeszcze nie wiem, jak tutaj zrobić z tymi modami, bo i tak jeszcze gra nie dostała wsparcia dla modów. Więc jak na razie, jeżeli chodzi o to z tym trzecim sezonem, to ja sobie pomyślałem, że przez pierwsze 4 dni będzie trzeci sezon ze Cities Skylines, a w weekendy może będzie jeszcze będą, no chociaż nie wiem, jakiś odcinek będzie ze Cities Skylines 2. No, coś takiego mógłbym zrobić i chyba coś takiego właśnie zrobię. Dobrze, więc sobie najpierw wyznaczymy jakieś drogi. Dobra, to jak na razie drogę przedłużę. Za chwilę zrobię sobie, nie wiem, małe rondko tutaj sobie zrobię. Zrobię sobie małe rondko. No i teraz zrobię sobie mniej więcej taką małą dróżkę. I z tej małej dróżki raczej zrobię sobie tam specjalnie osiedle, gdzie będą tutaj mieszkania, ale dobrze. Ale najpierw zajmę się jeszcze kwestią wody. Zaopatrzenia w wodę i za ściekami. Dobrze. Zobaczę, gdzie tutaj jest... O! Bardzo dobrze wiedzieć, czyli że tak. Tutaj będzie punkt poboru wody. A mniej więcej tutaj mogę sobie zrobić oczyszczalnię ścieków. Teraz to jeszcze podłączę. Najpierw teraz podłączę te dwa obiekty ze sobą. Teraz muszę zrobić sobie drogę. Mniej więcej będzie coś takiego i teraz zrobimy jeszcze tak. Pod kątem... Mam pomysł inny. Zrobię dłuższą drogę. Teraz wyłączę sobie linie pomocnicze. Dobrze. I mniej więcej stąd dotąd będzie poprowadzona jakaś droga. I tutaj będę chciał zrobić pod kątem prostym, żeby wszystko się podłączyło. Właśnie wszystko się tak zrobiło. Szkoda. Teraz wyłączę tutaj pauzę. To wyburzę. Dobrze. Teraz chyba wszystko powinno działać.
No, z wyjątkiem tego, że jeszcze nie mam zapewnionej energii. To ja chyba sobie gdzieś zobaczę jeszcze sobie. Aha! Czyli rozumiem, że tutaj mogę zrobić strefę przemysłową, bo tak są skierowane wiatry. Dobrze. No to ja sobie tutaj zrobię elektrownię węglową. I teraz sobie to podłączę. Tak, jakoś tak i proszę bardzo. To będzie strefa przemysłowa, więc z tej strony może sobie zrobię. Teraz tylko wyłącznie chyba wyłączę jak na razie coś takiego. O. I teraz będę prowadzał sobie jeszcze tutaj taką prostą drogę. Mniej więcej chyba tutaj później zrobię taki skręt mniej więcej tak. I teraz będzie... A nie. I teraz będzie jeszcze prosty odcinek tutaj. No i teraz zacznę tutaj zrobić jakieś pierwsze mniej więcej domy. Jak na razie może zrobię sobie gdzieś tutaj. Niech się tutaj pobudują domy. Dobrze, teraz zacznę drogami. Zajmę się drogami. Więc tutaj będzie jakieś podłączenie i będzie teraz podłączenie jakieś... A. I teraz trzeba tutaj... A. Właśnie tutaj rozwaliły się kratki. Dobra, teraz sobie włączę linie pomocnicze, aby tutaj zrobić pod właściwym kątem. I tutaj chyba powinno być w miarę proste podłączenie. Bardzo dobrze. I widzę, że jest jeszcze bardzo duże zapotrzebowanie na te małe mieszkania. Niech mi się tutaj jeszcze w tej okolicy się pobudują. I jeszcze tutaj. Zajmę się przemysłem. Więc jak na razie tu. Tutaj jeszcze zrobię sobie drogę i z tej drogi. Dobrze. Będzie poprowadzono koło tej elektrowni. Chyba że tą elektrownię można jakoś ulepszać. Chyba nie. Widać, że jest możliwość ulepszenia. Chwila. Jeszcze wyburzę, bo mi się zdaje, że to trochę te linie pomocnicze utrudniły. Dobrze. Gdzieś mniej więcej na takim obszarze. I teraz robię sobie więcej tutaj. No, więcej to będzie fabryk. No i już jest powoli zapotrzebowanie jeszcze na usługi. Więc jak na razie tutaj będą usługi. No i teraz muszę szybko teraz przyspieszę czas. Niech mi się to powoli rozwija.
No, już się to trochę się pobudowały, więc teraz jeszcze zajmę się dobrze. Znowu zajmę się tutaj drogami. Więc tutaj poprowadzę sobie w miarę prosty odcinek. I tutaj sobie już postawię więcej domów. Mniej więcej tutaj. Dobrze, i mi się zdaje, że on dobrze. Przepraszam, moi drodzy mieszkańcy, ale tutaj jeszcze będą jakieś mieszkania. Teraz zrobię sobie wzdłuż trochę tej linii brzegowej. No, teraz będzie to bardzo lepiej się komponowało. Więc teraz musiałbym zrobić sobie dobrze. Tu sobie zrobię podłączenie pod kątem 90 stopni. Tutaj jeszcze będzie podłączenie też pod kątem 90 stopni tutaj. I może jeszcze tu. O, i osiągnąłem właśnie pierwszy kamień milowy. Bardzo dobrze. Jeszcze może zrobię sobie prostą drogę tu. I zrobię sobie pierwszy jakiś zakręt mniej więcej tutaj. Dobrze. O, już mi się Teraz właśnie się zauważyłem, że teraz jeszcze mi wzrosło zapotrzebowanie nagle na mieszkanie w średnim zagęszczeniu, czyli chodzi o te mieszkania w stylu właśnie szeregówek. Dobrze, tu się niech pojawią się szeregówki, a tutaj sobie, no, dobrze, a tutaj sobie postawię sobie jakieś mniejsze mieszkania. Dobra, teraz dużym problemem będzie klinika, więc dobrze, tutaj sobie zrobię budynek kliniki. To powinno już zaspokoić zapotrzebowanie chyba wszystkich mieszkańców. I że jak rozumiem, że jak będę miał kolejny kamień właśnie, będzie potrzebna szkoła. Teraz jeszcze jest trochę zapotrzebowanie na usługi. No to sobie jeszcze tutaj zrobię pod jakieś małe usługi, a tutaj zrobię sobie mieszkania. Ale jeszcze zajmę się tutaj ścieżką, tylko po to, by tutaj dać więcej kratek pod mieszkania.
Więc mogę sobie jeszcze bez żadnego, ale teraz sobie te budynki wyburzyć, aby wybudować się większe okazy. Dobrze. Teraz wracam i idę teraz dalej. A to nie więcej. Ale co ja robię? Chciałem zrobić sobie prostą drogę. No, mniej więcej aż do tego wybrzeża. Myślałem, żeby tutaj zrobić, nie wiem, jakieś portale chyba. Nie, tutaj jak na razie jeszcze portu się nie...
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing low.
Chwila. Zmieniam radio. Bym powiedział nie. Raczej nie, tutaj może się udałoby się zrobić tutaj taki port towarowy, ale chyba po tej stronie. A w międzyczasie... Zobacz, o, wzrosło zapotrzebowanie na... O, już chyba spadło zapotrzebowanie na tą średnią zabudowę. Dobra, i teraz zrobię sobie tak. Tutaj zrobię sobie mniej więcej dotąd. Tutaj zrobię sobie jakieś, nie wiem, bardziej to wygląda jak kratkowice. Stąd będę chciał sobie zrobić mniej więcej wzdłuż tego wybrzeża drogę i chyba się zakończę ją tutaj. Mi się zdaje, że tutaj będzie teraz idealne, no, prawie idealne podłączenie. Mogłem wyłączyć wtedy sobie linie pomocnicze. Dobrze, jeszcze raz tutaj poprawię, ale włączę sobie to i włączam sobie jeszcze linie pomocnicze. Dobrze. Teraz stąd. A, praktycznie się nic się nie zmieniło. Wyłączam sobie teraz, a nie, wyłączę sobie te linie pomocnicze i kończę, co tutaj zacząłem, czyli mniej więcej tutaj i jeszcze tu. Nie chyba, a nie, pomyłka. Tu się nie złapał się kąt. Teraz się dobrze się udało z tym kątem. I tutaj zrobię sobie podłączenie tej strony. No i teraz zajmę się znowu zaznaczeniem tych domów. Więc tutaj niech sobie jeszcze jakaś niższa gęstość się pobuduje. Dobrze, teraz trochę na handel. Więc te budynki usługowe będą tutaj. No, jak teraz wygląda teraz te drugie miasto? O, i zdobyłem właśnie nowe osiągnięcie, jakąś rezydencja Gwiazdy Popu. No to sobie postawię budynek ten właśnie rezydencji Gwiazdy Popu tutaj. No i tutaj tej e-mailowej. Nie wiem co, ale tutaj cały czas się jakieś kratki się rozwalają.
To jest praktycznie miasto, gdzie znajduje się siedziba paradoksu. Czyli to są jakieś szwedzkie... Wziąłem sobie mapę szwedzkiego miasta. Chwila, co tam się działo? Ja tak za bardzo nie wiem. Dobrze, tutaj jeszcze nie wiem. Jak na razie tutaj zrobi się, nie wiem, tam pod górkę drogę. Dobra, i teraz zajmę się tutaj. Dobrze, więc sobie zrobię stąd dotąd. Poprowadzę się sobie dotąd. Tutaj sobie, o, wybuduję sobie szeregowe domy. Niech się tutaj pobudują takie mieszkania. O, wzrosło zapotrzebowanie na budynki przemysłowe. Więc dobrze, trzeba to obszar strefy przemysłowej rozbudować. Ale najpierw może sobie ulepszę sobie drogę. Właśnie. O, tutaj też będę mógł sobie zrobić dworzec towarowy. Bardzo dobrze. Więc dobra, teraz wracam tu. Robię sobie podłączenie tu. Coś takiego robię. O, tutaj po 90 stopni. O, coś takiego się zrobi, więc teraz mogę sobie zająć się znowu tutaj miejscami przemysłowymi. Jestem pewien, że wcześniej strzałki w grze były inne. Nie, coś się zmieniło? Nie widziałem, że był włączony jakiś patch. Dobrze, teraz wracam do tego miasta. Dobrze, sobie tutaj więcej trochę obszarów handlowych, bo tutaj widać, że jest powoli takie małe zapotrzebowanie. Teraz zrobię sobie jeszcze małe domki, mniej więcej tu. Tu jak na razie nie. Teraz sobie jeszcze zrobię podłączenie, przygotuję przyciąganie, żeby można było tutaj się podłączyć pod tą drogę. O. I może sobie jeszcze zrobię podłączenie stąd, ale wyłączę te kratki. O, więc dobrze, tutaj zrobię sobie kolejne takie małe domy. Tutaj zrobię sobie jakieś sklepy.
A, jeszcze na tym obszarze niech sobie jeszcze się pobudują. A w międzyczasie to jeszcze sobie tam z tej drogi jeszcze poprowadzę prostą. Przez te... O, teraz jeszcze mam właśnie kolejny kamień milowy osiągnąłem, czyli mam teraz małą wioskę. Bardzo dobrze. O, teraz nagle pokazuje się odblokowanie. Średnia gęstość, opodatkowanie, pożyczki, no i jeszcze szkoły. Więc teraz zajmę się szkołą. Bo teraz zacznie zapotrzebowanie na to. O! Tutaj w miarę trochę na skraju, ale mi się zdaje, że tutaj będzie bardzo dobre miejsce pod szkołę. I natychmiast ją ulepszam. O, tam konkretne budynki. Czyli sobie zrobię tutaj klinikę dziecięcą, jeszcze jakieś place zabaw. Teraz to będzie szkoła wesoła, zdrowa i przygotowana nawet i przygotowana na prawdziwych czarodziejów z uniwersum Harry'ego Pottera. I bardzo dobrze, że jest przygotowana. Dobra, teraz tutaj zrobię sobie, poprowadzę sobie w miarę prostą drogę. Aż mniej więcej dotąd. I tu już nagle są problemy ze przewozem osób zmarłych. Więc trzeba zrobić sobie cmentarz. I cmentarz. Sobie cmentarz zrobię... Chwila, tutaj jest jakiś budynek. Co to jest dokładnie? Starożytny cmentarz. Ruiny starożytnego cmentarza. Tego chyba raczej nie będę mógł w stanie... O, mogę przesunąć. Bardzo dobrze. Więc dobrze, te ruiny przeniosę sobie tutaj. I teraz sobie zrobię te cmentarzysko. Mniej więcej tu. No i teraz mam tak. Teraz mam ruiny starożytnego cmentarza i mam jeszcze cmentarz. Czyli może, że mam jakby dwa cmentarze koło siebie. Jeden historyczny, a drugi taki nowoczesny. Teraz chcę jeszcze, żebym zajął się zanieczyszczeniami. No bo na jakieś obiekcje się nakłada. Dobrze, będę musiał ten budynek wyburzyć. Nie wiem, co to było, ale i takie będę miał budynek, i takie będę miał budynek. Chyba że zrobię sobie... O, mogę sobie dobudówkę i... O, tutaj zrobię jakieś jeszcze coś takiego i coś takiego. No to mam teraz nieco lepiej ulepszone te wysypisko. Mam nadzieję, że tutaj nie będę miał problemu z odpadami. Teraz sobie jeszcze po... A, jeszcze wracam do tej drogi i sobie stąd dotąd poprowadzę.
Now entering Thick Digital Gates.
O, może teraz włączyć tą reklamę.
Prepare for sensory.
No, została wyłączona. Tutaj będzie jakieś podłączenie.
Będzie koło cmentarza jakaś, nie wiem, droga. O, tutaj będzie jakaś... Tutaj może będzie jeszcze podłączenie takie, bardziej takie jako główna droga. Tutaj jeszcze nie będzie... Dobrze. I teraz zajmę się tutaj drogami. Więc dobrze, tutaj będzie podłączenie takie, mniej więcej stąd i dobrze. I stąd zrobię sobie prostą drogę, która się podłączy tutaj. O, bardzo dobrze. I teraz sobie kolejne miejsce zrobię sobie pody. No, dobrze. Europejskie domy średniego zagęszczenia. Wiem, że chyba te europejskie domy mają bardziej przypominać kamienice, ale najpierw tutaj zrobię sobie zabudowę szeregową. I jeszcze tutaj będę przy szkole zabudowę szeregową. Teraz sobie przyspieszę czas. I powiem tak, otóż tak się prezentuje jak na razie miasto po pierwszym tak odcinku. Tutaj jak na razie trochę i tak sporo tutaj zrobiono. No to można powiedzieć, że to jest jakaś większa zaleta. Później mam nadzieję, że tutaj powstanie tutaj jakaś wielka metropolia. Niektórzy pewnie są zaskoczeni, że tak szybko zrobiłem sobie drugi sezon. Ale powiem tylko tyle, że czasami się przy tym trzecim sezonie Cities Skylines się trochę nudziłem i się zastanawiałem, czy może jeszcze sobie zrobić odcinek tym razem ze Cities Skylines 2. I praktycznie teraz tak mniej więcej wygląda mój pomysł, że przez pierwsze 4 dni zrobić ze Cities Skylines 3, zrobić odcinki ze Cities Skylines, a w weekendy zrobić sobie ze Cities Skylines 2. Moim zdaniem to chyba jest w miarę dobra umowa. Myślę, że chyba to jakiś osiągnąłem kamień milowy. Tak. No, jeśli chodzi z tym kamieniem milowym, dobrze. A więc tak chyba zakończę dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Stałych widzów zachęcam do komentowania, a także polubień. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania. To wszystko ode mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.